Po jakimś czasie otworzył mi dwumetrowy gość, który zdecydowanie nie przypominał młodego małżeństwa. Bardzo utkwił mi w pamięci, bo jego nos był złamany i dotykał lewego policzka. Na dodatek po otwarciu drzwi uderzył mnie dziwny, intensywny zapach. Przez moment zawahałem się, czy na pewno dobrze robię. Ale ten pan powiedział do mnie serdecznym głosem: chodź, oprowadzę cię. Więc poszedłem. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o dwóch najdziwniejszych historiach w mojej karierze. Takich przygód miałem wiele, natomiast te dwie szczególnie zapadły mi w pamięć. Co ciekawe, te dwie historie przydarzyły mi się na samym początku mojej kariery. Z perspektywy czasu podziwiam moją determinację, że nie rzuciłem tej pracy. Opowiem Ci historię pewnej nieruchomości nad jeziorem, która była na sprzedaż. W pierwszych dniach mojej pracy wydawało mi się dobrą ofertą, więc postanowiłem spróbować swoich sił i wykonać zimny telefon do właścicielki nieruchomości, aby dowiedzieć się więcej na temat tej oferty. Po kilku sygnałach dodzwoniłem się do bardzo miłej kobiety o ciepłym tonie głosu, która była bardzo otwarta na współpracę z biurem nieruchomości. Bardzo mnie to ucieszyło, ponieważ dopiero stawiałem pierwsze kroki w tej branży i chciałem zwojować świat, a z tą nieruchomością byłoby mi o wiele łatwiej. Po kilku zdaniach umówiłem się z właścicielką na prezentację, ponieważ chciałem zobaczyć tę niecodzienną nieruchomość na żywo, zanim zaproponuję warunki współpracy. Być może był to błąd, natomiast ta prezentacja bardzo wiele mnie nauczyła. Właścicielka domu nie podała mi dokładnego adresu. Umówiła się ze mną w pewnym miejscu, gdzie miałem zostawić swój samochód i zadzwonić. Jak dojadę na miejsce, a ona po mnie przyjedzie, ponieważ G P S w tym miejscu się gubił i dodatkowo był problem z zasięgiem. Po przyjeździe na miejsce faktycznie okazało się, że nie ma zasięgu i nie mogłem się do niej dodzwonić. Umówiliśmy się jednak na konkretną godzinę i po piętnastu minutach zobaczyłem nadjeżdżający samochód. Podjechała nim starsza kobieta, która delikatnie otworzyła drzwi i donośnym głosem zawołała: wsiadaj. Bez chwili zastanowienia wsiadłem do jej samochodu i pojechaliśmy w stronę lasu. Nagle zadzwonił do niej telefon. Przez piętnaście minut jazdy rozmawiała z kimś przez telefon w języku rosyjskim. Oczywiście bez żadnego zestawu głośno mówiącego, trzymając telefon przy uchu. Dla mnie to nie było nic strasznego, natomiast w czasie podróży zdążyła wypalić w samochodzie cztery papierosy. A niestety jej elektryczne szyby nie działały. Mieliśmy więc niezłą haszkomorę, w której chciało mi się wymiotować. Jechaliśmy przez wiele stromych podjazdów i zakrętów. Pani, która prowadziła samochód, miała zajęte ręce i czasem prosiła mnie, abym skręcił kierownicą lub zmienił bieg. Oczywiście w języku polskim, bo rosyjskiego nie znam. W końcu szczęśliwie dojechaliśmy na miejsce, a właścicielka oprowadziła mnie po wszystkich zakamarkach swojego nietuzinkowego domu bez sąsiadów, zasięgu i prądu. Przyznam, że rozmowa nam się kleiła. Wszystko przebiegło zgodnie z moimi wcześniejszymi założeniami, więc postanowiłem przejść do sedna sprawy i przedstawić jej warunki współpracy. Nie miałem samochodu terenowego, więc nie miałem pojęcia, jak woziłbym tam klientów, ale na wczesnym etapie mojej kariery nie zaprzątałem sobie tym głowy. Po zaproponowaniu warunków współpracy właścicielka na wszystko się zgodziła, natomiast rozmowa zaczęła zbaczać z toru. Właścicielka zaczęła opowiadać mi o swoich młodych latach oraz wspomnieniach związanych z tą nieruchomością. Ja również opowiedziałem jej o sobie, ponieważ poczułem się zobowiązany. Po chwili jednak stwierdziła, że jest strasznie zimno. Poszła na strych i zaczęła czegoś szukać. Po dziesięciu minutach zeszła z jakimś pudłem, wyciągnęła z niego stare ubrania i poprosiła, żebym je ubrał i napalił w kominku. Wtedy doszło do mnie, że to chyba nie chodzi o umowę, a na szkoleniu nie mówili mi, co mam robić w takiej sytuacji. Mimo że przed spotkaniem chciałem zwojować świat, dosyć szybko zrozumiałem, że jednak tak bardzo mi na tym nie zależy I powiedziałem starszej pani, że nic z tego nie będzie. Zaczęła mnie przekonywać, że powinienem je ubrać, ponieważ jej mąż niedawno zmarł, a te ubrania należą do niego i będzie jej miło, gdy jednak je założę i napalę w tym kominku. Wtedy mnie zamurowało. Co prawda, nie przekonał mnie ten argument, jednak naprawdę był mocny. Po wymianie kilku zdań udało mi się z tego wyplątać, jednakże miało to swoją cenę. Właścicielka powiedziała, że zostanie tam na noc i niestety mnie nie odwiedzie, więc miałem dwa wyjścia. Pierwsze, zostać na noc ze starszą kobietą, w ubraniach jej męża lub bez, w środku lasu, bez sąsiadów, prądu i zasięgu. Drugie, wyp***alać z tego domu jak najdalej się da. Decyzja była szybka i prosta. Pierwsze rozwiązanie. Nie no, żartuję. Zanim się zorientowała, biegłem już przez środek lasu, niczym Tarzan przez dżunglę. Kiedy jednak zabrakło mi sił, wpadłem prawie po kolana w błoto, a miałem na sobie nowe, eleganckie czarne lakierki, garnitur z krawatem i czarny neseser, niczym faceci w czerni. Szkoda tylko, że nie mogłem wykasować swojej pamięci. Po kilometrze zorientowałem się, że biegnę w złą stronę i musiałem się wracać. W końcu na swojej drodze spotkałem dwójkę ludzi, prawdopodobnie grzybiarzy. Albo kto wie, może to byli ci Rosjanie, z którymi właścicielka rozmawiała podczas jazdy samochodem. W każdym razie dziwnie na mnie patrzyli i w sumie im się nie dziwię. Też bym dziwnie spojrzał na faceta w środku lasu, w czarnym garniturze z walizką. Wymieniliśmy się spojrzeniami i pobiegłem dalej, zanim mrok mnie dopadł. W końcu dotarłem do samochodu i pojechałem do domu. Przez kilka dni byłem w szoku i nikomu o tym nie powiedziałem. Jeśli myślisz, że to był jedyny taki przypadek, to się mylisz. W ciągu trzech miesięcy miałem jeszcze jedną podobnie hardkorową sytuację i to w bardzo bliskiej okolicy. Druga nieruchomość, o której właśnie wspomniałem, również była wynikiem zimnego telefonu. Pewnie nie uwierzycie, ale odebrała go miła kobieta, która powiedziała, że ma złamaną nogę i nie może przyjechać, żeby zaprezentować mi swoją nieruchomość na sprzedaż. Oczywiście wypadki się zdarzają i od razu jej uwierzyłem. Lecz jednak po wizycie w jej domu zacząłem się zastanawiać, czy to na pewno była prawda. Podczas rozmowy telefonicznej opowiedziała mi, że jakiś czas temu próbowała wynająć tą nieruchomość młodemu romskiemu małżeństwu. Nie wiem dokładnie, jak do tego doszło, ale Romowie nie zdążyli podpisać umowy i od razu się wprowadzili. Właścicielka twierdziła, że są bardzo mili i skromni i na pewno zapłacą za kilka miesięcy opóźnienia w płatnościach. Powiedziałem właścicielce, że pomogę jej rozwiązać sytuację z płatnościami oraz pomogę jej sprzedać tą nieruchomość i postanowiłem, że pojadę obejrzeć ją na własne oczy. Oczywiście jeśli tylko Romowie mnie wpuszczą. Właścicielka skontaktowała się z nimi i ku naszemu zdziwieniu zgodzili się, żebym przyjechał kiedy tylko zechcę, zapewniając, że na pewno mnie ugoszczą. Dodali też, że dla nich słowo jest więcej warte niż umowa i na pewno znajdziemy porozumienie. Nie czekałem długo. Ubrałem garnitur i pojechałem na spotkanie. Zapukałem do drzwi, ale na początku nikt nie otwierał. Po jakimś czasie otworzył mi dwumetrowy gość, który zdecydowanie nie przypominał młodego małżeństwa. Bardzo utkwił mi w pamięci, bo jego nos był złamany i dotykał lewego policzka. Na dodatek, po otwarciu drzwi uderzył mnie dziwny, intensywny zapach. Przez moment zawahałem się, czy na pewno dobrze robię. Ale ten pan powiedział do mnie serdecznym głosem: chodź, oprowadzę cię. Więc poszedłem. Po obejrzeniu kilku pokoi zauważyłem, że młode małżeństwo nie dba o nieruchomość, ponieważ wyglądała znacznie gorzej niż na zdjęciach zamieszczonych w internecie. Mimo to byłem dobrej myśli. Nieruchomość była bardzo duża, a z każdym obejrzanym pomieszczeniem zbliżaliśmy się do źródła głośnej muzyki. W końcu dotarliśmy do ostatniego pomieszczenia. Był to duży salon. W środku siedziało około trzydziestu Romów.
A gdy wszedłem, ktoś nagle wyłączył muzykę i zrobiło się poważnie. Dziwnym dodatkiem był pies szarpiący martwą kurę na środku salonu. Ale ja nie chciałem nic mówić, bo może to była jakaś ich tradycja. W każdym razie okazało się, że wśród nich był Ron, nieco niższy i bez złamanego nosa, za to z grubą kolią na szyi. Kiedyś podobno nosiła moja ciotka. Jednak ta kolia była cała ze złota. I w pierwszych dwóch zdaniach dał mi jasno do zrozumienia, kto tu rządzi. Mimo tego nie traciłem wiary w ich dobre intencje. Po kilku wymianach zdań zrobił się jednak bardzo agresywny i z jego ust padły zwroty typu w moim domu. Stwierdziłem więc, że lepiej nie poruszać tematu zaległych czynszów, ponieważ był twardym negocjatorem w swojej nieruchomości. Podczas naszej miłej rozmowy pozostali lokatorzy z niezbyt przyjaznymi wyrazami twarzy ciągle mi się przyglądali. Obawiałem się, że jeśli powiem coś, co im się nie spodoba, to prawdopodobnie skończę jak ta kura, a bardzo bym tego nie chciał. Po kilku minutach stwierdziłem, że chyba jednak nie będę zajmować się sprzedażą tej nieruchomości. Po prostu podziękowałem miłym lokatorom za ich czas, jednak z niewiadomych przyczyn nie chcieli, abym szybko ich opuszczał. Więc musiałem trochę z nimi spędzić czasu. Przyznam, że kortyzol wtedy mocno mi podskoczył. Natomiast wszystko dobrze się skończyło. Co prawda, przesiąknąłem ich niecodziennym zapachem, ale dojechałem do domu cały i zdrowy. Więc jeśli zastanawiasz się, czy ta praca jest bezpieczna, to odpowiedź jest jedna. Zależy, czym dla Ciebie jest bezpieczeństwo. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw kciuk w górę i daj znać w komentarzu, czy zdarzyła Ci się podobna historia.